Chłopaki z nich. Sadi obok ciebie, będzie chyba jeden.
O, wykąślenie nie zgodzi.
No właśnie. Oh. <laughs> Nie. No.
Człowieku, liście latają, nic nie widać.
No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale z Battlefielda 6 na moim kanale. Dzisiaj coś, na co wielu z Was bardzo czeka, doskonale to wiem, bo widzę czat na streamach, widzę komentarze pod filmami, widzę prywatne wiadomości do mnie. Widzowie, dzisiaj ustawienia kontrolera do BFA 6. Trochę czasu to zajęło, żebym to ogarnął, bo to naprawdę nie jest proste i to przede wszystkim nie jest intuicyjne w tej grze, dlatego mam nadzieję, że każdy z Was skorzysta. Oczywiście ja wszystko mam zrobione pod siebie, zachęcam Was bardzo do testowania wszystkiego, jednak indywidualnie, ale na podstawie tego, co zaraz Wam pokażę, możecie zaczynać swoje testy, bo wiele z tych ustawień źle, że tak powiem, skonfigurowanych totalnie, totalnie wytrąca z przyjemności grania na padzie w Battlefieldzie 6, dlatego uważam, że jest to ważne. Jeszcze słowem delikatnej dygresji, ja oczywiście gram na padzie z łopatkami, jest to SCUF. Jeżeli szukacie najlepszych padów do gier FPS, to właśnie SCUF jest jednym z takich producentów. Dodatkowo z kodem GOLDZOR macie 5% zniżki, więc możecie kupić te pady taniej, a one są naprawdę jakościowe, mają najlepsze gałki na rynku z efektem Halla, co powoduje, że one się praktycznie nie niszczą. No i generalnie, moi drodzy, sama jakość wykonania wizualki tych padów to jest topka, także serdecznie Wam ofertę SCUF-a w padach polecam. A jeżeli chodzi o ustawienia pada, to moi drodzy zaczynamy, bo tutaj naprawdę niepotrzebnie dużo się dzieje, ale skoro tak dużo się dzieje, no to trzeba przez to wszystko przejść, także skupcie się i zaraz mam nadzieję, że zrozumiecie nieco bardziej te wszystkie tutaj dziwne miejsca, w których ustawia się to, by jakkolwiek wygodniej się z pada sterowało. Zacznijmy od zakładki rozgrywka, z tego też względu, że tutaj nie będziemy ustawiać tak dedykowanie pada, ale tutaj mamy taki jakby skrót do wielu kluczowych ustawień, które mniej lub bardziej powodują, że wygodniej się biega po mapach na Battlefieldzie 6. Na przykład, moi drodzy, ustawienie takie jak sprint w trakcie kucania musicie mieć koniecznie na pozycji stojącej. Tutaj ustawienie kucanie totalnie wyrzuca jakkolwiek dynamikę poruszania się, sprintowania. Sprawdźcie, czy przypadkiem wam się to nie zmieniło, bo złapałem kilku znajomych na tym grając, że mieli to ustawione inaczej. Domyślnie jest raczej pozycja stojąca, ale wiecie, jak to jest. Czasami ktoś gdzieś coś przeklika, pozmienia się to i jest niewygodnie. Kolejna sprawa to interakcja i przeładowanie. Ustawcie sobie priorytet na interakcję. To nie dość, że was fajnie przygotuje do Battle Royale'a, który w BF6 się pojawi, no to jeszcze jest takim raczej, bym powiedział, lepszym nawykiem, by przytrzymywać dłużej przycisk przeładowania, niż raz klikać i wtedy przeładowywać, bo wiecie, drzwi też otwieracie i tak dalej. Wtedy generalnie szybciej każdą interakcję podejmujecie, a przeładowujecie przytrzymaniem, co no, wprowadza większą dynamikę w rozgrywkę. Patrząc jeszcze tutaj na coś, nie patrzcie w ogóle tutaj na ustawienia czułości, bo to będziemy zaraz i tak ustawiali. Nie ma już raczej tutaj nic takiego kluczowego, więc możemy przechodzić już stricte do ustawień kontrolera. I proszę bardzo, gdy wejdziecie w ustawienia kontrolera, to moi drodzy, jedna z kluczowych rzeczy, mi się nie wyświetla tutaj ta jakby plansza pada, bo gram na padzie od PS4 od SCUF-a i wychodzi na to, że Battlefield nie wspiera wizualnie planszy pada od PS4. Jak gracie na padzie od PS5 DualSense albo makiecie tego pada na przykład od SCUF-a, to są pady Reflex FPS, albo gracie na padzie od Xboxa, jakiejkolwiek makiecie tego pada, to tutaj będziecie mieli stosunkowo no, wykazane po prostu, tak, planszę pada z przyciskami. Ja tego nie mam, więc troszkę ciężko mi się to ustawiało i tak szybko na to patrzyło, ale generalnie gdy wchodzicie w ustawienia kontrolera, klikacie trójkąt i wtedy rozwija wam się opcja schematy sterowania i tutaj klikacie w pierwszą opcję modyfikuj ustawienia sterowania. I tutaj będziemy, moi drodzy, ustalali najważniejsze kwestie odnośnie tego, <clears throat> jaki feeling będziecie mieli przy ruszaniu gałkami i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że ja gram na łopatkach, więc moja prawa łopatka jest tym samym, co przycisk na maksa po prawej stronie tutaj na jakby planszy z prawej strony pada, czyli kółko, to jest moja prawa łopatka, a lewa łopatka to jest X, czyli skok. Więc ja mam to tak zmapowane. Nie muszę po prostu odrywać palca z gałki, żeby zrobić skok, bo mam od tego łopatkę z tyłu na padzie i wystarczy sobie innym palcem to kliknę. To jest po prostu bardzo wygodne, dlatego polecałem wam na wstępie SCUF-y, pady z łopatkami. Idąc natomiast po czułościach, moi drodzy, czułość celowania to jest ustawienie, które będzie definiowało, jak szybko będziecie ruszali kamerą.
jaka prędkość będzie tego poruszania. Im mniejsza wartość, tym oczywiście wolniej, im szybsza, tym szybciej. Ja mam to ustawione na 70, testowałem naprawdę mnóstwo wartości. Najlepiej sprawdza mi się 70, ale to nie jest tak, że musicie na tym 70 grać, bo jak widzieliście gdzieś na wstępie, albo moi drodzy, zobaczycie też zaraz na strzelnicy, gdy przejdę, jest to faktycznie bardzo szybka czułość, więc dla niektórych może być niewygodna. Powiem wręcz takim skrótem myślowym, jeżeli jesteś raczej początkującym graczem na padzie, ustaw to niżej. Jeżeli na padzie grasz od dawna, ogarniasz w miarę tego pada, to 70 przyzwyczaisz się i myślę, że będzie ci się grało wygodnie, bo to umożliwia generalnie bardzo szybkie obracanie się, gdy ktoś was zaskoczy i dlatego taka wysoka czułość. Pole widzenia to jest bardzo ważne ustawienie, ono definiuje to, jak, moi drodzy, duże są cele przed wami, czyli jak wielkie są postacie i też jak dużo na ekranie widzicie. Ja gram na wartości 110, nie polecam grać na najwyższej, czyli 120, bo to jest według mnie trochę przesada. I w Battlefieldzie przez to, że nie ma za bardzo mechanik do movementu, nie potrzebujecie najwyższego pola widzenia. 110 między 105 to jest taki, bym powiedział, słodki punkt, jak to <laughs> po angielsku się mówi, sweet point. I to jest, że tak powiem, taki idealny balans według mnie, żeby widzieć sporo, ale żeby te postacie nie były najmniejsze. No i dzięki temu macie rozeznanie całkiem niezłe. Kolejne ustawienie jest niesamowicie ważne, a jest, mam wrażenie, totalnie, totalnie pomijane przez wiele osób. Celowanie stałe piechoty. W wielkim skrócie, co oznacza to ustawienie? Oznacza to tyle, że przy każdej wielkości przybliżenia celownika, nieważne czy gracie celownikiem mechanicznym, czy kolimatorem z jednokrotnym zoomem, czy jakimś celownikiem z trzykrotnym zoomem, czy celownikiem snajperskim z sześciokrotnym zoomem, ustawiając celowanie stałe piechoty na włączone, będziecie mieli tę samą wartość czułości na tych przybliżeniach. Jest to bardzo ważne, bo jeżeli to wyłączycie, to celownik mechaniczny będzie miał wyższą czułość niż celownik z na przykład dwukrotnym zoomem albo na odwrót. Jest to totalnie wtedy rozjechane. Z każdej broni, jaką podniesiecie, złożycie z innym celownikiem, będziecie mieli inną czułość, inaczej będziecie odczuwali to, jak musicie wychylić gałkę. Generalnie koszmar dla pamięci mięśniowej. Koniecznie ustawcie to na włączone. To nie jest tak, że nie jesteście w stanie grać na wyłączonej, ale gra się bardzo niewygodnie na wyłączonej moim zdaniem, dlatego polecam wam to po prostu włączyć i mieć pewność, że macie to włączone. Czułość przybliżenia. Kolejne kluczowe ustawienie, które jest totalnie absurdalne w Battlefieldzie, bo słuchajcie, ono domyślnie jest chyba na wartości 133 i sporo osób gra na takiej wartości. Ja też na niej grałem i nie gra się źle. To domyślne ustawienie czułości przybliżenia nie jest złe, ale zauważyłem sporo osób przy robieniu researchu, tłumaczących to ustawienie jako to, że ono powinno być dopasowane do stosunku szerokości do wysokości proporcji waszego ekranu. Tak, to brzmi skomplikowanie, ale generalnie większość z nas gra na monitorach albo telewizorach o proporcji 16:9 i wartość 177,8 to jest dosłownie wynik dzielenia tej wartości. To generalnie wyrównuje wam czułość przybliżenia z właśnie tą skalą proporcji wysokości i szerokości waszego obrazu. Jeżeli gracie na wartości 21:9, to możecie to podzielić i ustawić wówczas taką, jaka wychodzi. I, że tak powiem, logicznie to można odzwierciedlać w każdej innej wartości. Tak czy siak 177,8 jest taką go-to wartością dla właśnie skali 16:9. Daje to ponoć najbardziej responsywny feeling. Ja, moi drodzy, generalnie nie widzę totalnie, totalnie dużej różnicy między 133 a 177,8. Natomiast zacząłem grać na 177,8. Gra mi się dobrze, więc tę wartość wam polecam, ale miejcie też z tyłu głowy, że warto sobie przetestować to 133. Może akurat w waszym przypadku to odegra jakąś większą rolę niż u mnie. U mnie się sprawdza najlepiej, już się przyzwyczaiłem do 177,8, na niej zostaję. A ważne, żeby tutaj za bardzo pewnie nie kombinować w inną stronę, czyli nie wiem, ustawiać jakieś 200, ustawiać jakieś 150. Ustawcie 133 albo 177,8 i według mnie to będzie taka bezpieczna wartość, bez takiego większego zagłębiania się w to ustawienie, bo to naprawdę brzmi skomplikowanie i sami widzicie, niepotrzebnie jest, że tak powiem, no jakieś takie utrudnione w zrozumieniu, o co tutaj chodzi. No czułość przybliżenia. Zamiast od skali 1 do 10 ustawiamy czułość przybliżenia, to mamy jakieś 177,8, nie? Sami widzicie, co się dzieje, dlatego tak długo potrzebowałem, testując to wszystko i robiąc research, żeby znaleźć swoje ustawienia. No cholera jasna. Asysta celowania piechota zostawiacie na 100, tutaj bym nic nie zmieniał, tak samo jak w spowolnieniu przy piechocie. To są już stricte ustawienia aim assista, więc wartość 100 tutaj jest wskazana. Natomiast asysta celowania, przeskok przy zbliżeniu, to jest bardzo ciekawe ustawienie, bo to jest w pewnym sensie dosłownie aimbot na padzie. Gdy macie to ustawione na 100, macie najmocniejszy aimbot. Im mniejsze to ustawienie, tym tego aimbota nie ma w ogóle przy wartości 0, albo jest ten aimbot, moi drodzy, minimalny. I już wam pokazuję, co rozumiem poprzez aimbot. Specjalnie pójdę na strzelnicę, żeby wam to mniej więcej nakreślić, bo to jest ustawienie, którego nie ma w Call of Duty, dlatego nie musi być wam znane. Słuchajcie, gdy podczas walki jesteście po prostu celownikiem obok wroga, to patrzcie, ja teraz jestem, załóżmy, że to jest wróg. Ja przycelowywuję, mając celownik obok niego, no i mój celownik jest obok niego, tam gdzie przycelowałem. Natomiast gdyby tę wartość podnieść do 100, To nie wiem, czy to działa na planszach, dlatego nie chcę tego testować na planszach. Na pewno to działa na realnych przeciwnikach. Natomiast gdyby ta wartość wynosiła 100 i w ten sposób przycelowalibyście przy przeciwniku, to celownik nie pojawiłby się tutaj, gdzie faktycznie celujecie, tylko, uwaga, pojawiłby się tutaj, pojawiłby się na przeciwniku. To dosłownie łapie tego snapa, gdy celujecie minimalnie obok, na cel. Natomiast jakkolwiek fajnie z perspektywy osoby grającej na padzie to brzmi, tak jest to niesamowicie niewygodne, gdy faktycznie nie chcecie na przykład wcelować się akurat w tego, bo załóżmy, nie wiem, celowaliście tutaj, bo obserwujecie teren i ktoś biegnie po lewej, ktoś biegnie po prawej i celownik akurat będzie bliżej gościa po prawej, więc wy, podejmując w głowie decyzję, że chcecie zacząć strzelać zaraz na lewo, będziecie robić ten ruch już na lewo, ale jako że celownik był bliżej prawej, a tam był przeciwnik, to wam sam celownik pójdzie w prawo i będziecie mieli totalnie brak kontroli nad waszym celowaniem, co według mnie mija się totalnie z celem i dla osób nawet średnio zaawansowanych na padzie polecam nauczyć się grać z bardzo minimalnym snapowaniem na aim assistie albo zerowym. Ja gram na 0 albo 15, teraz mam ustawione 15, grałem wczoraj całego streama na 0, za bardzo różnicy nie ma. Pewnie ma to jakieś znaczenie przy może jakichś head glitchach, gdy są postacie, ale nawet na wartości 0 zdarzało mi się dawać naprawdę potężne beamy na head glitchu, gdzie już naprawdę trzeba mieć skilla, żeby ten celownik utrzymywać na takim małym pikselu, który widzicie. Także jest to do wyuczenia. Chciałem wam przybliżyć, jak to działa w grze. A polecam po prostu się przyzwyczaić i nauczyć grać bez tego snapowania, chociaż w wielu przypadkach to może słabym graczom bardzo pomagać. To jest w ogóle crazy ustawienie, nie? I ja, jak gdyby była możliwość podpisania petycji, by to na stałe wyłączyć. Chciałbym, żeby każdy to wyłączył, bo będzie mnóstwo sytuacji, w których no jakiś po prostu słaby gracz kliknie sobie przycisk celowania, nakieruje to na was i was zabije. To nie jest tak mocne jak w kampaniach, żebyście też nie myśleli, że to jest nie wiadomo co, że celownik jest 2 metry od postaci i nagle z 2 metrów on się przenosi na postać. To są delikatne zmiany, gdy faktycznie jesteście blisko tym celownikiem, no ale jednak wpływają na to, że jak ktoś niedokładnie celuje, to jednak nagle zaczyna dokładnie strzelać, więc to jest niefajne ustawienie. Natomiast generalnie asysta celowania, tutaj lekka dygresja przy tym temacie, jest nieporównywalnie słabsza niż w kodzie, więc i tak jest lepiej pod tym względem, jest bardziej fair, lepsi gracze na padzie mogą wykazać się bardziej swoim skillem niż to jest w kodzie, a słabsi po prostu będą musieli nauczyć się lepiej grać. Także wygląda to lepiej, ale to ustawienie jest crazy, także dlatego wam je tak dogłębniej opisałem. Krzywa celowania to jest dosłownie krzywa czułości z koda i to jest jedna z tych rzeczy, która głównie powoduje, dlaczego tak niewygodnie nam się wszystkim gra w Battlefielda na padzie względem koda, bo nie ma tutaj krzywej czułości dynamicznej. Jest krzywa standardowa, jest liniowa, są krzywe czułości ze starych Battlefieldów, które W których żadna z nich nie jest krzywą czułości dynamiczną, więc generalnie tutaj jest lipa. Bardzo bym chciał, żeby dodali krzywą czułości dynamiczną, bo ona jest najlepsza do grania w FPS-y na padzie według mnie. Jest też najbardziej nam znana, bo wiele osób gra na niej od wielu, wielu lat. Tutaj jej nie ma, więc przez to jest problem. Natomiast najlepiej sprawdza się u mnie standardowa i oczywiście testowałem praktycznie każdą z nich. Standardowa tutaj się, że tak powiem, najlepiej sprawdza. Zostawiałbym to na standardowej, tak bym wam sugerował. To samo oczywiście przy każdej innej tutaj wartości krzywej celowania. Generalnie jak macie włączone ustawienie celowanie stałej piechoty, to nie możecie zmienić tutaj krzywej czułości dla celowania precyzyjnego, także tutaj się nie dziwcie, czemu jest to wygaszone. Przy wychylaniu drążka też standard. I dochodzimy do kolejnego absurdalnego ustawienia, kolejne z tych ustawień, którego nie ma w kodzie, a w Battlefieldzie powoduje szereg, ale to szereg naprawdę bólów głowy. Moi drodzy, akceleracja celowania. To brzmi generalnie źle i też złe jest. To wpływa na to, jak dodatkowo szybko, że tak powiem, ruszanie gałką przy celowaniu będzie następowało. I im jest większa ta akceleracja, tym oczywiście szybciej, im mniejsza, tym tej akceleracji nie ma w ogóle albo jest mniejsza i generalnie macie większą responsywność. Ja to generalnie staram się mieć na niższych wartościach niż wyższych, z tego też względu, że mam wrażenie, że przy wyższych wartościach, no w wielkim skrócie, nie macie pełnej kontroli nad tym, jak szybko gdzieś się obracacie. To jest takie za każdym razem inne i nie do końca zależne od tego, jak wychylicie palec na gałce, więc nie jest to responsywne, tak jakbym chciałby było. Natomiast z kompletnie wyłączonym tym ustawieniem z kolei ten celownik potrafi bardzo też dziwnie latać. To pewnie ma związek z dead zone'ami na gałkach. Jest to strasznie skomplikowane, widzowie, nawet jak o tym opowiadam, dlatego warto każde z tych ustawień testować pod siebie. Mi się najlepiej sprawdza na ten moment akceleracja 45, ale dopowiadam tutaj, że dalej testuję i dalej zdarza mi się to zmieniać i na przykład grać na 15, by zaraz grać na 80, by sobie to, tak wiecie, na szybko testować, co tam generalnie pod moje paluchy lepiej działa. Wydaje mi się, że 45, dlatego tak to mam ustawione. Przechodzimy, to były wszystkie ustawienia czułości, chociaż przejdę jeszcze zaraz do dead zone'ów, które też są ważne. Teraz przechodzimy już do ustawień sterowania ruchu. Tutaj za bardzo nic nie jest pozmieniane. Pamiętajcie o tym, by ustawić sobie wślizg na kółko, żeby móc ten wślizg robić. Ja się zaczynam uczyć właśnie grać ze wślizgiem, wcześniej grałem na wyłączonym. No i moi drodzy, ten sprint w trakcie kucania, pozycja stojąca, miejcie naprawdę pewność, że to jest tak ustawione. Reszta jest tutaj raczej nieistotna.
Prócz tego, że zakres celowania pionowego ustawiam i tutaj nie będę zgrywał mądrali na 56,3. Przed startem samej bety widziałem u kogoś, kto polecał mieć to ustawione na tej wartości. To znowu jest związane właśnie z jakąś skalą proporcji wysokości do szerokości ekranu. Jest to crazy rzecz. Jest to też trochę z FOV-em związane. Na tej wartości generalnie działa to wszystko u mnie najlepiej. Niby to jest predefiniowane tylko do pojazdów, ale mam wrażenie, że to też ma znaczenie przy celowaniu po prostu normalnie bronią, więc tak to u mnie wygląda. No i czułość zbliżania celowania mam lekko obniżoną na 85, żeby nie było to aż takie, wiecie, aż takie szybkie, gdy już faktycznie celuję, więc ze 100 zszedłem do 85 i gra mi się po prostu lepiej. Tutaj już nic nie zmieniałem, cała reszta jest taka domyślnie, jaka była. Wracamy więc do ekranu z ustawieniami kontrolera, znowu klikamy trójkąt i teraz przechodzimy na sam dół tej tutaj zakładki do, moi drodzy, wartości dostosowanie kontrolera w zakładce inne, klikamy modyfikuj i jesteśmy w miejscu, gdzie przede wszystkim wyłączacie wibrację kontrolera, chyba że ktoś, nie wiem, czerpie frajdę z tego, że drżą mu ręce w czasie strzelania i przez to nie trafiacie strzałów, ok, można włączyć, patrząc stricte z perspektywy tego, by trafiać jak najwięcej strzałów, nie ma sensu mieć włączonych wibracji, ale jest to osobista preferencja. Idąc dalej mamy lewy drążek kontrolera oraz prawy drążek kontrolera oraz spusty dead zone na tym wszystkim. Ja gram obecnie na centralnej martwej strefie oraz osiowej martwej strefie na gałkach, jak widzicie, na wartości 2 i 10. Do tego obniżyłem sobie maksymalny próg wartości na lewym drążku. Powoduje to tyle, że po prostu jest bardziej responsywny ten lewy drążek od prawego, dzięki czemu przy obracaniu się postacią jestem w stanie lepiej centrować. Tak mi to generalnie pomaga. Oraz, moi drodzy, to co jest istotne, to to, by ta osiowa martwa strefa według mnie była wyrównana na obu drążkach. Mi się tak najwygodniej celuje. Natomiast to wszystko testujcie pod siebie, nie kopiujcie tego w ciemno, bo ja nie mam tego skopiowane od nikogo, tylko sam generalnie testowałem wiele wartości. Miałem na przykład przez długi moment centralną martwą strefę na 22, a osiową na 15. Takie miałem ustawienie i długo grałem i grało mi się inaczej niż teraz, według mnie gorzej, dlatego ta wartość mi się lepiej sprawdza. No i spusty kontrolera, tutaj ważne, żebyście zjechali do maksymalnie najniższych wartości. To generalnie będzie powodowało, jak szybko zareaguje na wasze kliknięcie spust i jak szybko realnie na przykład zaczniecie strzelać albo rzucać granat. Lepiej, żeby to było od razu niż z jakimkolwiek minimalnym opóźnieniem, bo przy takich czasach zabiciach, jakie są w Battlefieldzie, to was będzie kosztowało życie. Także jest to bardzo ważna rzecz. Nic innego tutaj już nie zmieniałem. Wszystko jest standardowo.
I teraz wracając do tych ustawień kontrolera, tutaj na ekranie schematy sterowania. Nie bez powodu nie pokazuję wam nic w ustawieniach strzelca, śmigłowca, samolotu, pojazdu transportowego, pojazdów naziemnych, bo nie używam pojazdów w becie, nie uczę się jeszcze tego w becie. Według mnie te mapy w becie są za małe do tego, by się uczyć tak dobrze tych pojazdów, więc przekładam to na premierę albo na pojawienie się w becie jakiejś większej mapy. Tutaj też będzie mnóstwo zabawy, no bo tutaj <laughs> są osobne ustawienia do wszystkiego, Matko Boska, więc tutaj będzie sporo znowu do ustawiania. Natomiast no mówię wam po prostu jak jest. Nie chcę tutaj zgrywać mądrali i wam pokazywać na siłę coś zmienione tutaj, bo totalnie tego nie testuję. Na razie skupiam się na feelingu strzelania, by nauczyć się naprawdę precyzyjnie strzelać. Później będę przechodził do pojazdów ewentualnie, więc dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. Jeszcze jest taka opcja jak drążek. Tutaj mam ustawioną centralną i osiową martwą strefę stricte na drążku prawym i lewym. To, że tak powiem, i tak nie ma znaczenia względem tego, co ustawiacie niżej tutaj. Na samym dole w dostosowaniu kontrolera. Tutaj macie predefiniowane dokładne ustawienia, tam macie ogólne, działają te tutaj predefiniowane. Także moi drodzy, pod tym kątem, żeby to też wam tutaj nie zaprzątało głowy, nie ma to znaczenia, co macie tam ustawione. No i z ustawień kontrolera to, moi drodzy, wszystko. Słuchajcie, no jest generalnie ostro. Dalej nie jesteśmy w stanie odwzorować tego feelingu z koda przez ten brak krzywej czułości dynamicznej celowania, ale zobaczcie sami, jestem teraz na strzelnicy. Te moje ruchy i celowanie są szarpane, to wynika z tego, że nie jestem jeszcze przyzwyczajony, ale gra mi się naprawdę wygodniej niż gdy zaczynałem grać betę. Jestem w stanie naprawdę w miarę celnie strzelać na każdym dystansie. Tutaj strzelam bronią z celownikiem mechanicznym, akaczem. Zobaczcie, to nie jest tak, że mam jakiś większy problem przy na przykład śledzeniu celu na daleko. Robię to bardzo precyzyjnie, więc wydaje mi się, że to jest teraz kwestia wyrobienia godzin na tych ustawieniach, przerzuceniu się na ten feeling, jaki występuje w Battlefieldzie z koda i będzie po prostu cacy. Ja naprawdę sobie na padzie już bardzo dobrze w Battlefieldzie radzę. Jak widzicie, nie zajęło mi to dużo czasu, ale nie chcę, żebyście też myśleli, że u was będzie to tak samo szybko albo tak samo wolno. Może ktoś uzna, że za dużo mi to czasu zajęło, bo no ja mam duży staż na padzie w FPS-y, więc u mnie to jest wszystko raczej naturalne, kwestia przerzucenia się. Jeżeli ktoś zaczyna grać w FPS-y na padzie, albo nie daj Boże, nie gra dalej albo nie grał nigdy na wysokim poziomie na padzie, no to zajmie to więcej czasu. Trzeba być po prostu cierpliwym, ale wierzę, że dzięki tym ustawieniom, które dzisiaj wam pokazałem, pomoże wam to wszystko w po prostu nabyciu wysokich umiejętności przy strzelaniu. Jak widzicie, no ja problemu za bardzo nie mam. I o to właśnie chodzi. Także moi drodzy, ja naprawdę troszkę czasu poświęciłem, by móc dla was ten materiał nagrać, także będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę oraz za podesłanie tego znajomym, którzy dalej nie mogą ustawić swojego pada tak, jakby chcieli. Może im to pomoże, z góry dzięki. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli chcecie, by was Potencjalnie nie omijały jakieś materiały, w których zmieniam tego typu rzeczy i pokazuję, gdyby się coś oczywiście w grze zmieniało, jakby jakieś dodali ustawienia i tak dalej. No i moi drodzy, mam szczerą nadzieję, że po prostu wam ten materiał pomoże. O to w tym wszystkim chodzi. Także jeżeli nawet jednej osobie by to pomogło, już będę ukontentowany, bo naprawdę łeb mnie bolał od kilkunastu godzin, kilkudziesięciu godzin, zanim sobie to wszystko poustawiałem, byłem <laughs> bardzo zły, że niewygodnie mi się gra na padzie. Dzięki temu wszystkiemu gra się troszkę wygodniej, więc i w samego BF-a gra się lepiej, a jako że sama gra jest super, no to mamy, że tak powiem, w końcu scenariusz idealny. Gra się przyjemnie na inpucie, którym gram, czyli padzie, i jeszcze sama gra jest przyjemna, także jest fajnie. Widzowie, raz jeszcze przypominam o wsparciu dobrowolnym, ale bezpłatnym. Łapka w górę nikogo nic nie kosztuje, subskrypcja też, także dziękuję z góry. No i do zobaczenia w przyszłych materiałach oraz streamach z Battlefielda. Teraz w miarę codziennie staram się tutaj działać, także sprawdzajcie kanał i do zobaczenia. Mówi Goldzor, na razie.